A tak zaczynamy dzisiaj wyjazd. Godzina jazdy, już mamy taki temat.
To są dość trudne podjazdy. Ostatnio pamiętam, jak tutaj byliśmy razem, tu podjechałeś na tam 20 metrów do góry i tak naprawdę auto całym impetem poszło do tyłu. Więc tutaj...
No tak, ale to wtedy było błoto pod spodem, a na tym była delikatna warstwa śniegu. To jest tak jakby no, w ogóle warunki nieporównywalne. Dzisiaj to był light.
Tak, dzisiaj było bezpieczniej. Tutaj spójrz na to, że tak naprawdę Mitsubishi poradziło sobie bez problemu z tym podjazdem. Na spokojnie, na taśtasiu, bez większego problemu. Suzuka no, musiała się troszkę napędzić ze względu na dość słaby silnik. No i tutaj trzeba było od dołu polecieć, a patrol poleciał po patrolowemu.
No ale w Suzuki to pamiętajmy też, że chłopaki mieli pewnie prawie pełny inwentarz, czyli były 3 osoby w aucie.
Tak, no oni praktycznie, <laughs> żeby nie powiedzieć, że podwoili <laughs> masę tego samochodu.
Ale dołożyli kilkadziesiąt procent na pewno.
Na pewno stosunek mocy do masy się zmienił. Powiem ci, no ja myślałem, że najpierw chociaż sprawdzi, ile tam tego w środku jest, jaki tu poziom, ale widzę, że na pewniaczka.
A tak zaczynamy dzisiaj wyjazd. Godzina jazdy, już mamy taki temat.
Powiedz mi,
YOLO. Generalnie to była akcja typu YOLO.
no 35 nie pomogły. Myślisz, że większe koła coś by tu dały?
No myślę, że tutaj rozmiar 1-2 minimum, czyli 37 albo 38 może by coś pomogło. Ciężko powiedzieć, tak naprawdę <laughs> jeździć, próbować, obserwować.
No ale dużo mułu pociągnął za sobą, więc to było widać, że tam jest w ogóle miękko pod tym. To jest miejsce z gwiazdką, takie zadanie dla chętnych, ale jeszcze nikt tego nigdy nie przejechał o własnych siłach. Z wyciągarką też nie jest łatwo.
No za pierwszym razem tutaj obrany tor taki trochę w sumie nie najbardziej optymalny, no i ta opona się ślizga. No tutaj jest pokazana wada tak naprawdę długich pick-upów, ten tylny zwis, gdzie on już zahacza, będąc przednimi kołami u góry, on zahacza na dole tylną częścią samochodu. No i tutaj niestety małe koło i podnosi go do góry i ta opona tutaj nie chce robić. Dopiero za drugim razem tam udało nam się, zblokowano oczywiście reduktor, blokada tylnego mostu, bo w tym samochodzie jest. No i tutaj z troszeczkę większego rozpędu się udało, ale większego rozpędu też nie można wziąć, bo on jest niski i boimy się, że te plastiki się zahaczą i tak może coś urwać. No tutaj zauważysz, że tak naprawdę Jimmy żadnego problemu do góry, pyk, złożył się, wyłożył, pomimo braku mocy opona
No gazu dużo i tyle.
gryzła i szedł. No Wrangler w ogóle nawet nie wkręcił się chyba na obrot, <laughs> ale to jakby żadna tutaj nowość.
No patrol na Trepadorze to tam w ogóle nie zająknął. Gdyby tam podejrzewam, że nie musiałby dodawać w ogóle po gazu, żeby to wyleczyć. Ta opona niesamowicie robi.
Tak, no weź pod uwagę też to, że niedawno, nie wiem, miesiąc temu, półtora miesiąca temu to był podjazd nie do zdobycia.
Nie, no było ciężko.
No i przyszła kolej na piasek. Piasek weryfikuje bardzo dużo, bo i samochód, i umiejętności, ogumienie bardzo, bardzo dużo. Teraz próbujemy podjechać, to generalnie nie ma dużego nachylenia. Ta górka, tylko piasek jest tutaj bardzo sypki, więc jak nie polecisz szybko, z prędkością, to jak MTki zaczną tutaj kopać ten piasek, to automatycznie idziesz w dół. Zobaczmy, jak kijanka na Simexach.
To, zobaczymy, czy uratuje. Nie, to normalnie kop, nie przejmuj się. No dobra, zobacz, co z tego będzie.
Do tyłu, tak?
Tak. O! No i dawaj, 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 dawaj.
I ogniem do tyłu!
Ogień, ogień.
Dawaj, dawaj!
Ja to jakimś wielkim zwolennikiem tych ustrojstw nie jestem, ale jestem w szoku, jak łatwo się udało ten temat naprawić. I to nie chodzi o jakieś reklamy czy coś, czy tego typu rzeczy. Może rzepa, to bym powiedział, że to jest rzepa. Ale naprawdę bardzo łatwo. Powiedział, że chyba szybciej się ogarnęliśmy jak z wyciągarką. Także to na plus. Zobaczymy, co dalej.
Teraz do tyłu, spróbuj tak jak ja zajechał. Jeszcze jedno podejście. Na wprost do tyłu i weź sobie większy rozbieg. Powiem Ci, fajnie pracuje to zawieszenie w tym L200. On jest długi, to jest racja, ale jak patrzę cały czas na niego, jak on sobie radzi z tymi przeszkodami, on jest trochę podniesiony, ma troszkę większe te koła i tutaj już widać, że ten prześwit jest wystarczający, niezależne zawieszenie z przodu i to sobie po tych dziurach, takich jakichś korzeniach, to sobie całkiem fajnie jedzie.
Czy problem, znaczy jest tak, wizualnie inaczej ono wygląda w stosunku do tego, jak jeździ, bo on ma takie wysoko ma te lampy, pociągły zderzak i wygląda, jakby on był niski, a de facto faktycznie, no i komfortowo się w nim jeździ, naprawdę komfortowo.
Co we Wranglerze? No tak naprawdę tutaj nie ma co dużo mówić. Jest podjazd, na który musisz skręcić, odpuszczasz trochę gazu, żeby wjechać w kolejny odpowiednio, no i niestety ta moc, którą zabrałeś, już ci nie pomoże. Więc do tyłu rozpęd i tutaj nie ma innego środka niż tak naprawdę gaz do dechy i rozpędem, więc moc, moc, moc i pęd. No i tutaj opona oczywiście im jest bardziej agresywna, tym gorsza. No i widzisz, długi rozpęd na dwójce i udało się w ostatnim momencie po prostu zredukować na jedynce, bo tak to by też na jedynkę, tak to by też stanął. No i tutaj redukcja na jedynkę i to wreszcie wjechało, ale to już było takim <laughs> ostatkiem sił.
No tam trzeba niestety trochę postrzelać z tego sprzęgła, pokombinować, no. Suzuki jest fajne, wybacza dużo błędów, sprytnie jeździ, no ale wypadałoby, żeby tej mocy jednak miało ciutek więcej. Tam brakuje takie 20 koni i naprawdę było dużo lepiej.
Albo zwolniony reduktor tutaj na przykład można zamontować, albo samuraja, no coś pokombinować.
No ale to też byś miał, jakbyś miał, ale jakbyś miał zwolniony reduktor, też niekoniecznie musiał być. No to 20 koni. 20 koni to auto by było bliskie ideału.
I co było najgorsze? Opony? Moc?
Opony.
Opony, nie?
Moc jest, tylko opony.
Na Simexie.
Nie nadaje się.
A jeździłeś czymś innym? Na piasku?
Tylko Simex.
Tylko z Simexem, nie?
Ponad 10 lat i zawsze Simex.
Warunki pogodowe troszkę nam się zmieniły, więc powoli kończymy naszą trasę. Zajechaliśmy faktycznie całą trasę, udało się. Wszystkie samochody dojechały do celu. Była fajna zabawa. Piaski, błoto, deszcz, słońce, także wszystko. Całościowy przekrój polskiej wiosennej pogody. Więc już teraz zapraszam Was na kolejne edycje. Zgłaszajcie się, obserwujcie nasze wydarzenie i spotkanie w terenie na szlaku 4x4 ze sklepem Opon i Yokohamą. Darmowa aplikacja na szlaku 4x4 to już nie tylko powiadomienia i pomoc przy wklejkach, ale również najważniejsze i najciekawsze wydarzenia offroadowe w Twojej okolicy. Sprawdź sam, subskrybuj, lajkuj, komentuj, miej wpływ na kolejne nowe funkcje. Rozwijamy się m.in. dzięki Waszemu wsparciu. Więcej informacji pod filmem i w naszych social mediach. Do zobaczenia na szlaku.